Oficjalnie system finansowania działalności posłów ma być elastyczny. Chodzi o to, by mogli dostosować wydatki do swoich potrzeb. W praktyce oznacza to jednak brak kontroli i otwartą furtkę do nadużyć. Nikt nie sprawdza, czy biuro rzeczywiście działa, czy strona internetowa istnieje, czy przejazdy faktycznie miały miejsce. Posłowie sami decydują, co kupują i jak rozliczają koszty. Kancelaria Sejmu jedynie przyjmuje dokumenty. W takiej sytuacji trudno mówić o przejrzystości i odpowiedzialności. System, który miał wspierać działalność posłów i ułatwiać kontakt z wyborcami, w wielu przypadkach zamienia się w mechanizm drenowania publicznych pieniędzy. A ponieważ kontrola jest iluzoryczna, kolejne afery powtarzają się z kadencji na kadencję.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eswinoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.